Siemano, siemano, TV Mexicano otwiera wam drzwi, albo MexicanoTV otwiera wam drzwi. Słuchajcie, wczoraj <laughs> została mi się jedna pierś. Jedna pierś z kurczaka. A że miałem mleko kokosowe od widza, nie wiem, czy jeszcze pamięta, że je mi wysłał. I widzisz, akurat wykorzystam te mleko kokosowe. Mam nadzieję, że się żyje. Zrobię pierś z kurczaka właśnie z mlekiem kokosowym. No i to nam będzie potrzebne. Potrzebna będzie nam pierś z kurczaka. Ile razy już to powiedziałem? Trzeci raz mówię. <clears throat> Z kurczaka pierś, którą pokroimy w paski cienkie. To wam potem pokażę. Oczywiście mleko kokosowe będzie potrzebne. Będzie potrzebne nam też curry. Będą nam potrzebne kury. No, z czym to się może kojarzyć? To już tylko mogą odpowiedzieć <laughs> no nie powiem, bo zaraz bana dostanę. W każdym razie marchewka, którą mocno trzeba trzymać w dłoni. Trochę czosnku, ja daję dwa ząbki, można dać mniej. Cebula, papryczka. Także jeszcze papryczka ostra w proszku, bo nie wyjąłem, gdzieś tu się hula nam. O właśnie, z góry znalazłem. Papryczka ostra w proszku. No cóż, trochę sosu sojowego. Widzicie, jak dobrze kupiłem ten sos sojowy. Najlepszy sos sojowy tylko z Unifod. Sosu sojowego, no i oczywiście oliwy lub oleju. Więc przez to przystąpimy do działania. Patrzcie, w lusterku się odbijam. Przystąpimy do działania. Będziemy kroić, co pokażę na tej oto kamerze. Widzicie, kupiłem drugi statyw, żeby nie biegać z nagraniem. Potem to zmontuję z dwóch ujęć. Także zaczynamy. Mamy już kurczaka pokrojonego. Także dodamy do niego trochę sosu sojowego. Nie przesadzać. Dlatego nie będziemy solić. No trochę nie przesadziłem chyba. Trochę sosu sojowego. Modny sos sojowy się w mojej kuchni zrobił strasznie. Dodamy curry. Curry nie żałujcie. Nie żałujcie curry, naprawdę. Nie żałujcie curry. Sypać.
Rozsądnie. Ja to prawie, prawie pół paczki sypałem tej, oto tej paczki. Curry dodamy. Oczywiście papryki ostrej dodamy. <laughs> Ciekawe, jak tam major odpoczywa. Też ja nie żałujmy papryki ostrej. Ma być ona ostro. Trochę meksykańsko będzie zajeżdżać, bo będzie ostro. No i damy. Ja dodaję oliwę z oliwek, którą też dostałem od widzów. Jak mi się skończy, będę musiał kupić. Tak, trudno. Po to, żeby potem nie dodawać oleju albo oliwy na patelnię. I słuchajcie, no cóż, <laughs> to trzeba będzie wszystko wymieszać. Odstawić na bok. A my pokroimy w tym czasie na plasterki cebulę jedną. Drobno posiekamy ten czosnek. No i oczywiście w paseczki spróbuję pokroić jakże zacną i piękną marchewkę. To by był ogon dopiero. Żądło! Przepraszam bardzo. Co też Wam pokażę. To trzeba przemieszać, odstawić. Niech to sobie przechodzi przyprawami. Także nic dodać, nic ująć. Bardzo proste jedzenie.
Po przesmażeniu warzyw, słuchajcie, wrzucamy je na półmisek. Uważając, żeby czegoś nie powyrzucać na bok. Już nie powiem brzydko. Miałem trochę inne słowo na myśli. Wrzucamy sobie na bok i będziemy, słuchajcie, podsmażać naszego kurczaka. Nie trzeba dolewać już oliwy ani oleju do ognia, ponieważ kurczak ma w sobie olej lub oliwę, jak kto woli. No i cóż, trzeba to po prostu podsmażyć. Kurczak nam się podsmaża sobie na spokojnie, a my zajmiemy się otwieraniem mleczka kokosowego. Jak ktoś nie ma otwieracza, to można się posłużyć nożem. Zaraz będzie ban. Nie będę uczył. Po prostu zobaczycie. Mam nadzieję, że widać. Widać. Widać? Nie widać. Nie widać. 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 Bardzo prosto. Wystarczy dosyć ostry nóż. Przy krawędzi. Nie będę uczył. Wbijamy, trochę odgiąć i jedziemy dookoła. Da się? Czy ono żyje jeszcze w ogóle? Ciekawe. Chyba da się. Chyba żyje. Mam nadzieję. Kurczak, słuchajcie, się nam usmażył i wrzucimy teraz te wszystkie warzywa, które żeśmy wcześniej podsmażyli. Oczywiście bardzo kolorowo, jak widać, się zrobiło. Trzeba to przemieszać, przeorać. I cóż, zalejemy to na koniec tym mlekiem. Sprawdziłem stan ważności 2020 dobry. Tam mówili w przepisie, że całe mleko wlać. No i wleję całe. Czort. No i cóż, trochę zredukować. I powinno być danie gotowe. Pierwszy raz to robię, więc nie wiem nawet, jak smakuje, powiem wam szczerze. Ale po spróbowaniu na pewno trzeba to zredukować, bo widzę, że tego sosu jest dużo. Na pewno po spróbowaniu powiem wam, czy warto to robić, czy jest to zjadliwe. No, pachnie ładnie. Cóż, zobaczymy.
I oto mamy kurczak z mleczkiem kokosowym. Czy to jest dobre? Słuchajcie, jest naprawdę bardzo dobre. Polecam. Meksykanin był na kokosach. Trzymajcie się.
Spooky, scary skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek. Spooky, scary skeletons send shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons.